Aloes jest znany od starożytnego Egiptu. O jego właściwościach wiemy bardzo dużo, wiemy, jak bardzo dobroczynny wpływ ma na naszą skórę oraz na nasz organizm. Dlatego dzisiaj chciałam Was zaprosić do wypróbowania naszej esencji aloesowej, która w dziewięćdziesięciu procentach składa się z soku z aloesu. Aloes nawilża naszą skórę, koi podrażnienia, a także przyspiesza regenerację naskórka. W tej esencji także znajdziemy kwas hialuronowy, który napina skórę, wygładza ją ym, oraz nawilża. Wyciąg z zielonego ogórka, który rozjaśnia przebarwienia, wyciąg z wąkroty azjatyckiej, która stymuluje odbudowę kolagenu oraz wzmacnia naczynia krwionośne. Oprócz tego jest dipantenol, alantoina, ale nie znajdziemy tu żadnych substancji podrażniających. Jak można stosować tą y, esencję? Przede wszystkim można ją stosować jako samodzielny kosmetyk na oczyszczoną, stonizowaną skórę twarzy. Można ją dodać do naszej ulubionej maseczki, przez to wzmocnimy jej działanie. Y, Można ją stosować na skórę głowy, a przez to będziemy stymulować y, nasze cebulki włosowe. Można dodać do naszego ulubionego olejku i wtedy będziemy, otrzymamy bardzo fajne serum regenerujące. Dzięki tej esencji możemy wykonać masaż bezolejowy twarzy. Jak widzimy, spektrum działania jest bardzo szerokie. Na pewno znajdziecie jakieś zastosowanie dla siebie. Aby wzmocnić działanie aloesu, możemy też go pić. U nas w sklepie znajdziecie taki naturalny płyn z aloesu. Dlatego zapraszamy do naszego sklepu, skorzystajcie z naszych produktów. Do zobaczenia.